Witam serdecznie. Operator właśnie uruchomił swój bolid, swoją suwnicę. A ja wam właśnie jeszcze nie dopowiedziałem w poprzedniej części, że większość właśnie tych suwnic jest na szynach. Takich nowocześniejsze to jeżdżą po szynach, a tutaj z racji na trudny teren jest taka właśnie suwnica na kołach. Poobserwujemy sobie tutaj, o, panowie się wdrapują do góry. A i zobaczymy mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Coś tam panowie potrzebujecie? Potrzebujecie coś tam? Jakieś gumy czy coś? Nie?
Na jakiej stronie tą Na jakiej stronie tą?
Co? To ci później powiem wszystko. Da się odsunąć, żeby czasami z czegoś w łeb nie dostać. I tak się dziwię, bo wyszedłem, nie powinienem się nawet tym chwalić, ale wyszedłem bez kasku. Aż się dziwię, że mnie nikt tu jeszcze nie pogonił za to. No ale dobra. Stoję na boku, to nie powinno być problemu żadnego. Bynajmniej chociaż jedną paczkę wam pokażę, jak to się ładuje, jak to mniej więcej wygląda, jak to się będzie tam po prostu wjeżdżało na tą moją naczepę. Widzimy tam pan zaczepia łańcuchy. A tu panowie doglądają i się ze mnie nabijają. <laughs> Widzimy teraz ładunek jest podnoszony do góry. Ile to ma metrów? 13? 13 metrów, czyli po prostu będzie zajęta cała przestrzeń ładunkowa naczepy. Widzimy, jak bolid na kółkach się przesuwa.
Tak jak mówię, w większości firm już jest <laughs> po prostu te suwnice są nie dość, że w halach takie elementy są trzymane, jeszcze po prostu no, jeżdżą takie suwnice na szynach właśnie, gdzie dzięki czemu operator ma również no po prostu ten cały cyferblat do sterowania pod ręką na takim kablu zdalnie sterowany i dzięki temu może bez problemu czy wejść sobie nawet na naczepę do góry, czy z tyłu stanąć i po prostu patrzeć, jak to wszystko przebiega, cały proces załadunku. Widzimy, to się wszystko chwieje u góry, trzeba uważać. Tam pokazują po prostu, żeby odsunął się jeszcze od prawej strony. Bo to jednak jest ciężar, jakby takie coś mi hukło teraz w ścianę albo gdzieś, no to już jest po prostu, no, po naczepie, tak? By się pogięło od razu wszystko jak zapałki, by się połamało. Także widzimy, ile to jeszcze wystaje, to będzie praktycznie do samej ściany cała długość. Moje skrzynki, nie wiem, czy to nie będą przeszkadzać, zaraz będę chyba musiał je... Tam już widać, następny kolega przyjechał na załadunek jakiś. O, ode mnie. <laughs> No, nawet nie wiedziałem, trochę tego jeździ, także widzimy, ładunek jest na naczepie. No, czyli miejsce na skrzynki zostanie. Na styk.
Dobra.
I będzie 6 paczek, tak?
Daj do góry. Dobra, daj to do tyłu.
Nie będziemy przeszkadzać.
Hop. Obydwa na buta. Hop. No. Dawaj.
To 6 paczek będzie takich, tak? No i to będzie 6 takich paczek. Jedna ma prawie 3 tony. Także około 20 ton będzie załadowane. No i tak po prostu cały czas 6 paczek będzie, później następna obok, dwie do góry, następne dwie do góry. No i tak całą naczepę. Po całej procedurze oczywiście zepnę sobie to pasami i będzie ładunek gotowy do wyjazdu. Tutaj możemy jeszcze sobie zobaczyć właśnie, jak to mniej więcej wygląda. Całe auto z rozsuniętym dachem, z rozsuniętym bokiem. Tak to właśnie wszystko wygląda. Tam widzimy, suwnica nam odjeżdża i weźmie następną paczkę i mi załaduje. Ja później odjadę sobie z tego błota, oczywiście gdzieś na suche stanę, żeby wyjąć te deski dolne i pozabezpieczać pasami.
No, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.